Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w Wielką Sobotę. Od razu chciałabym Wam życzyć tym, którzy obchodzą święta wielkanocne, wesołych świąt, radosnych, rodzinnych, a tym, którzy ich nie obchodzą, to żebyście miło spędzili ten czas, ten weekend i zrobili dla siebie coś miłego. Ja dzisiaj zaczynam takiego mini vloga. Będzie on dwudniowy, Wy zobaczycie go na pewno już po świętach zaraz, dlatego że będę nagrywała dzisiaj i jutro. Właśnie zrobiliśmy święconki i idziemy ze święconeczkami. Mamy jedną tutaj i jeszcze Staś zrobił drugą, taką malutką dla dzieci. Idziemy ze święconkami i dzisiaj już jak wrócę, to będę cały czas gotować, dlatego że jutro mamy gości, Wielkanoc robimy u siebie. Przyjeżdżają do nas rodzice, teściowie, więc mnie dzisiaj wielkie gotowanie czeka. Pewnie jakieś coś Wam pokażę, jak będę gotowała. A tego vloga przeciągnę na pewno na jutro, jak będziemy szykować stół i te sprawy, bo jutro robimy właśnie taki obiad wielkanocny u nas w połączeniu z urodzinami Stasia, także będzie też tort, będzie się działo. Także zapraszam Was na te 2 dni z nami. Ok, moi drodzy, my już wróciliśmy, jajeczka poświęcone. Właśnie mi się następne gotują. Właściwie to powinnam już je chyba wyłączyć, bo słuchajcie, kończę robić zimne nóżki, dlatego że ja wczoraj wieczorem ugotowałam sobie marchewkę i mięso do tych zimnych nóżek i miałam je robić wczoraj ogólnie, ale no to był już wieczór, Julcio potrzebował przytulania, taki przyszedł trochę niewyraźny z przedszkola i ja już ten czas cały poświęciłam jemu. Słuchajcie, coś mi się tu zadziało. Postawię sobie aparat. Cały ten czas już jemu poświęciłam i już tych zimnych nóżek nie robiłam. Dlatego je kończę dzisiaj. No i tak to wygląda. Także kończę zimne nóżki. Wróciłam z kościoła, zrobiłam sobie kawę. Włosy już związane do gotowania. No i teraz kończę te zimne nóżki. Potem nastawię żurek, żeby się przegryzł na jutro tak przez noc. Także będę gotować żurek. I co jeszcze? I jeszcze będę piekła mięsa, ale mięsa to już tak po tym żurku, bo potrzebuję dużo miejsca, żeby te mięsa sobie tu porozkładać, więc tak to wygląda. A żeby ugotować żurek, to muszę najpierw sparzyć szynkę, bo mam szynkę taką, wiecie, swojską, uwędzoną i najpierw ją sparzę i później będę robiła ten żureczek, także kiełbaskę muszę podsmażyć, zrobić wszystko białą, jakąś tam też wrzucić. Także no, będzie się działo dzisiaj do wieczora na pewno w kuchni.
Witajcie w niedzielę, mamy Wielkanoc, także wczoraj już nie nagrywałam, bo miałam dużo roboty, a dzisiaj już jest gotowanie i właściwie to już mamy stół nakryty, bo za chwilę do nas wszyscy na obiad przyjadą, więc będziecie mieli jakieś przebiteczki. Hello, hello. Święta, święta i po świętach. Mamy dzisiaj wtorek, zaraz po świętach, po Wielkanocy. Wczoraj nic nie nagrywałam, bo wczoraj tak mieliśmy już taki spokojniejszy, leniwy dzień, ale również gości, więc tylko już tak bardziej na luzie, więc już nic nie nagrywałam, nie było kiedy. Pierwszy dzień świąt nam bardzo miło też minął, szybko, bo widzieliście, mieliśmy gości, było świętowanie, były urodziny Stasia jednocześnie, także naprawdę działo się. A dzisiaj tak naprawdę to ja już sprzątać będę tak, było sprzątanie przed świętami, musi być po świętach, bo trzeba posprawdzać wszystko tam w lodówce, poprzekładać, wiecie, co pozostawało, pomyć jakieś jeszcze tam gary i poprzelewać, także dzisiaj takie poświąteczne będzie sprzątanie, ale na razie ogarniam trochę rzeczy na komputerze, bo no zrobiły mi się zaległości przez święta, nie robiłam nic, no i teraz jest robota. Także tak nam minęły święta, bardzo miło, bardzo sympatycznie w domu. Całe święta spędziliśmy u siebie. Mieliśmy odwiedziny i wszystko wraca już do normy. Julianek jest w przedszkolu, Staś ma jeszcze dzisiaj wolne od szkoły, jutro już idzie do szkoły. No i tak, wyjadamy wszystko teraz, żeby się to nie zmarnowało. Więc dzisiaj luz blues nie muszę gotować, bo jeszcze nam zostało jedzenia po świętach. No i tak to wygląda. Teraz już czekamy na wiosnę, na ciepło. Mam nadzieję, że będzie. Dzisiaj jest piękna, słoneczna pogoda. Jest cieplej, ale zapowiadają pod wieczór, po południu tak opady, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie.
A ja już kończę, bo chcę tego vloga zmontować i jeszcze dzisiaj Wam wrzucić na YouTube. Także żegnam się z Wami. Dziękuję, że obejrzycie tego vloga, bo już jest po świętach. Mam nadzieję, że go dzisiaj obejrzycie. Taki skrót z naszych świąt, naprawdę mega skrót, ale to zawsze jakieś takie fajne, miłe przebitki. Także ja już uciekam, żegnam się z Wami i do zobaczenia już w kolejnym filmiku. Buziaczki, pa pa!